Witam serdecznie, bracia i siostry. Z niektórymi z was spotkamy się niedługo na rekolekcjach, ale ta treść przyda się wszystkim, ponieważ chciałem powiedzieć, jak w ogóle przygotować się dobrze na rekolekcje. Ale co to w ogóle są rekolekcje? Bo jestem od urodzenia w ruchu charyzmatycznym, można to tak nazwać. Moi rodzice zawsze prowadzili jakieś wspólnoty, ale zawsze byli takimi spokojnymi charyzmatykami. Nie było u, u nas padania na podłogę. Jeśli było, to staraliśmy się to raczej jakoś tam tonować, rozmawiać z tymi osobami, więc takimi jesteśmy oryginalnymi charyzmatykami. Natomiast chodzi o to, że zawsze co miesiąc spotykaliśmy się na wspólnej modlitwie, rozważaniu słowa i na grupach dzielenia tak zwanych, gdzie dzielimy się swoimi przeżyciami, co też jest bardzo ważne w wierze, żeby braciom na przykład wyznać, że ostatnio jest u mnie gorzej, trochę zawiodłem Pana i proszę Pana o wybaczenie, i taki mam plan poprawy. I trochę też o tej poprawie właśnie chcę dzisiaj powiedzieć. Mianowicie proszę wszystkich, którzy chcą przyjechać na nasze rekolekcje i na jakiekolwiek inne, żeby się przed rekolekcjami wyspowiadać, skorzystać ze wspaniałego sakramentu pokuty i pojednania, zwłaszcza ci z nas, którzy z jakichś powodów robią to rzadziej. Warto przed rekolekcjami się wyspowiadać, żeby przyjechać na rekolekcję już w tej tak zwanej łasce uświęcającej. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ rekolekcje to jest ten czas spotkania z Bogiem, czas nawrócenia. Fajne jest takie słowo po angielsku, się na rekolekcję mówi retreat, czyli z tego co rozumiem, no wiecie, tego samego słowa się używa na polu bitwy, żeby się wycofać. <laughs> Się mówi retreat, retreat i wtedy wszyscy uciekają, dają dyla. I rekolekcje to też jest taki retreat, <laughs> ale nie żeby uciekać, chyba że w tym celu, żeby od razu przegrupować siły i natrzeć na wroga z nową siłą, z nowym planem otrzymanym z góry. I to właśnie trochę robimy na rekolekcjach i żeby się do nich przygotować, trzeba się oczyścić z wszelkiego buntu, bo mogą to oglądać też protestanci być może, więc taką drobną uwagę też poczynię, że katolicy wierzą, że trzeba pójść do spowiedzi, kiedy popełnimy grzech ciężki, a więc grzech śmiertelny, grzech, który naprawdę zrywa naszą łączność z Bogiem. No może nie jest to jeszcze apostazja, ale jednak jest to, jakby powiedział Żyd, grzech z podniesioną ręką wykonany, czyli taki grzech buntu, że ja świadomie i dobrowolnie, i to jeszcze w jakiejś poważnej materii, jak to się mówi, Zbuntowałem się przeciwko Bogu. Stwierdziłem, mam inne zdanie. Wiem, co trzeba zrobić, jestem w stanie się temu sprzeciwić, a więc mam świadomość i wolę, a jednak decyduję się zrobić inaczej niż Bóg przykazał. I to jest bunt, to jest grzech ciężki, tak jak Jan powiedział w swoim liście, to jest grzech, który sprowadza śmierć. Więc stan takiego człowieka, który jest w grzechu ciężkim, to jest właśnie stan tragiczny, stan śmierci właśnie. To jest taki stan, że autentycznie, kiedy poniesiesz śmierć, to nie wiadomo, co się z tobą stanie. A więc można powiedzieć, nie ma rzeczy ważniejszej w życiu niż zorientowanie się, czy ten stan masz, czy nie. Bo jak to powiedział Pan Jezus, co z tego, jeśli nawet cały świat pozyskasz, ale swoją duszę, swoje życie stracisz? Co? No to bez sensu. Cały świat nie jest wart tego stanu twojej duszy, ponieważ to dotyczy wieczności. Ty na całe wieki albo będziesz z tym jednym okiem w niebie, albo z dwojgiem oczu w piekle. No, takie było nauczanie Jezusa, o którym dzisiaj by powiedzieli, że straszy piekłem. Ale jak ktoś przeczyta Ewangelię, no to czy nie musiałby tak powiedzieć o Jezusie, że On też straszy piekłem? Więc dzisiaj chcemy się postraszyć trochę piekłem. <laughs> Na wzór naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Oskarżyć się przed Panem i powiedzieć: tak, jestem grzeszny, jestem niegodny nazywać się Twoim synem, jak powiedział syn marnotrawny do swojego ojca. Natomiast wyznaję Ci moje grzechy, staram się razem z Tobą współmyśleć, bo to słowo w Nowym Testamencie syneidesis, czyli sumienie, oznacza takie współmyślenie, współwidzenie, czyli że patrzę na ten mój stan albo na jakiś konkretny czyn i myślę o nim tak samo, jak Bóg o nim myśli. Że to jest bunt, że to jest śmierć. Pamiętam, jak kiedyś Hania tuż po ślubie zmartwiła się, że jedna różnica pomiędzy nami w pewnej kwestii jest zbyt duża i być może ja stwierdzę, że tak się różnimy, no to musimy się rozejść, chociaż właśnie wzięliśmy ślub, przysięgaliśmy sobie. I wtedy jej powiedziałem, ale Hania, ty w ogóle <laughs> w takim razie nie rozumiesz mojego podejścia do małżeństwa. Muszę zapytać Hani, czy mogę to powiedzieć, bo to takie naprawdę dosyć intymne, ale tak było. Powiedziałem, Że przecież gdybym ja cię teraz opuścił, to nie żyję. To jest śmierć za życia i jeszcze więcej niż to, to jest śmierć na wieki. Bez względu na to, jakbym sobie życie ułożył potem, nawet gdyby mi się bardzo poszczęściło w ludzkim rozumieniu, to jednak bym nie żył. I jeśli trwasz w takim stanie grzechu ciężkiego, trzeba z tym stanem coś zrobić. Przypomina mi się teraz taka historia, którą może uznacie za trochę skrajną, ale jednak odnajdziecie się trochę w tej osobie, jeśli właśnie nie byliście u spowiedzi. Ale myślę, że każdy zyskuje na takiej zachęcie, nawet ja sam. Samego siebie zachęcam, żeby iść do spowiedzi. Nie, nie żebym nie chciał, <laughs> tylko po prostu warto jest sobie uświadomić, jak to jest ważne, cenne, nie? Bo wtedy jest większa radość, jak już to zrobię i tak dalej. Ale przypomina mi się taka historia, byłem na jednych rekolekcjach, gdzie była modlitwa wstawiennicza, zaproszono mnie, żebym wkładał ręce na ludzi. Był ze mną jeszcze jeden starszy brat w wierze, że tak powiem, który przewodził tej grupce i była jeszcze jedna osoba, e, która no niestety trwała w jakimś nałogu i była w jakimś procesie leczenia, natomiast jednocześnie miała taki problem, że nie, nie chciała przebaczyć komuś. Pytana o to, czy chcesz w tej chwili jej przebaczyć, mówiła nie. Więc taki, no, dość poważny problem duchowy. Ale co było ciekawe, ona też chciała wkładać ręce na ludzi. Chciała brać udział w tej, że tak powiem, zabawie. Bo dla mnie to nie jest zabawa, ale ta osoba widocznie tak to widziała. Zobaczcie, może nam to trochę otworzy oczy, nawet jeśli mamy dużo lepsze rozumienie sytuacji niż ta osoba. W jak wielkiej można być ciemności, jak bardzo można tej rzeczywistości nie rozumieć, że można żyć w nieprzebaczeniu, w jakimś takim buncie i jeszcze w procesie takiego układania, porządkowania swojego życia duchowego, bo ja nadal trwam w jakimś nałogu i nie jestem w stanie z tego wyjść, ale już chcę wkładać ręce na ludzi. Czyli modlić się o Ducha Świętego, żeby na nich zszedł, chociaż w moim życiu jego owoców jeszcze jest bardzo mało. To jest pycha, to jest chciwość i wszystko inne. Natomiast też w dużej mierze po prostu chyba niezrozumienie sytuacji. Duch Boży to nie jest jakaś magia, którą można okiełznać, albo która reaguje na magiczne słowo. W imieniu Jezusa ja cię zanurzam w krwi i mówię, ogłaszam, ogłaszam błogosławieństwo nad tobą. Różne zaklęcia <laughs> wypowiadamy.
Przypomina się ciągle ojciec Badeni, który jak ktoś do niego zadzwonił, ojciec Joachim Badeni, słynny dominikanin, mistyk, ktoś do niego dzwonił i mówił, że bolą go plecy, to on mówił: powierzajmy się Panu, powierzajmy się Panu. Co, już lepiej? <laughs> I rzeczywiście było lepiej. Taki był ojciec Badeni, święty, który zmarł w, w opinii świętości. A my czasem myślimy, że to jest jakaś magia, że da się to jakimś zaklęciem, jakimiś gestami przywołać. Jesteśmy jak ten opętany z wielkiej improwizacji, z dziadów. Zobacz, jak wielka ma potęga, aż tu moje skrzydło sięga. Tak się przechwala ten podmiot tam, a tak naprawdę on tylko swoją myślą, swoim uczuciem gdzieś tam dociera i ewidentnie wyolbrzymia to, co robi w danym momencie. On jest jakiś wzburzony, ale to tyle. On nie może zakręcić gwiazdami swoim uczuciem. A nam się wydaje czasem, choć trochę, że możemy. Chodzi o to, że odseparowujemy to swoje życie duchowe od tej, wiecie, posługi nadprzyrodzonej. I stąd biorą się ci zagadkowi ludzie na sądzie ostatecznym, którzy mówią: czy nie prorokowaliśmy, nie uzdrawialiśmy w Twoje imię, a Pan Jezus im mówi: nie znam was. Więc żeby się tak nie wydarzyło na tych rekolekcjach, że my tam przyjdziemy i będziemy chcieli robić to lub owo, dotykać nieba, prosić o to, żeby ogień zszedł z nieba, żeby duch na nas zstąpił, żeby przez nasze ręce działy się cuda, a w swojej codzienności nie jesteśmy w stanie umrzeć dla samych siebie. Nie jesteśmy w stanie stracić swojej psyche, swojego życia, swojej duszy, żeby zyskać zoe po grecku, czyli to zupełnie inne życie, nie zmysłowe, nie ziemskie, tylko wieczne, którego możemy dotknąć już teraz, ale musimy być wolni od przywiązania do stworzeń. Ale o czym ja gadam? Przede wszystkim od tego trzeba zacząć. Trzeba być wolnym od przywiązania do jakiegokolwiek grzechu. Dlatego na rekolekcjach często tak jest i u nas tak też będzie, że jest dostępny ksiądz albo zakonnik, jakiś duchowny, u którego się można wyspowiadać. Natomiast u nas będzie taki duchowny tylko jeden, a ludzi będzie więcej niż jeden. Więc w ramach wyrozumiałości dla księdza e, proszę wyspowiadać się wcześniej. I to nie jest tylko sprawa techniczna. To jest sprawa życia lub śmierci. Trzeba zrzucić z siebie starego człowieka, przeoblec się w nowego, który ustawicznie odnawia się na podobieństwo tego, na którego obraz zostaliśmy stworzeni. To jest Kolosan trzy, dziewięć i dziesięć.
Tak jest. Więc kłaniam się serdecznie, pozdrawiam nisko, dziękuję za uwagę i dziękuję patronom za wsparcie. Do zobaczenia na rekolekcjach albo gdzieś tam indziej. Z Bogiem. Ale może zakończę jeszcze krótką modlitwą. Duchu Święty, przyjdź. Ty, który pouczasz świat o grzechu i o sądzie. Ty, który współpracowałeś z Jezusem Chrystusem podczas rozmowy z Samarytanką. I Ty, Panie Jezu, który powiedziałeś jej, że możesz jej dać wody żywej. Ale czy dałeś jej tej wody? Tak. Przez to, że zwróciłeś jej uwagę na jej grzech. Na to, że teraz żyje w związku z mężczyzną, który nie jest jej mężem. Od tego się życie duchowe zaczyna. Na tym polega przyjście wody żywej, czyli Ducha Świętego do naszego życia. Panie, wskaż nam, co jest niewłaściwe, a przede wszystkim to, co przynosi śmierć, co sprawia, że tak naprawdę nie mamy komunii z Tobą, Panie. Jeśli jest to poważny grzech zaniedbania, też nam na niego wskaż. I dziękujemy Ci, Panie, że wprost nam powiedziałeś, że taka postawa pokory jest właściwa, że ten, który nie miał odwagi, żeby podnieść oczy ku niebu, że ten właśnie odszedł do domu usprawiedliwiony. Dikaiosyne. Dlatego, Panie, w trosce o nasze usprawiedliwienie, żebyśmy byli sprawiedliwi, żebyśmy byli rzeczywiście sprawiedliwi przed Tobą, mówimy Ci, przebacz, Panie, mnie grzesznemu. Tak jestem grzeszny, że nie jestem godzien spojrzeć w Twoje oczy. Ale jednocześnie dziękuję Ci, Panie, za Twoje zbawienie. Za to, Synu Boży, że chciałeś przyjąć imię Jeszua, to znaczy Jahwe zbawia. Że nie przyszedłeś, aby potępiać, ale po to, by zbawiać, ratować. Za to Ci, Panie, dziękuję. Jeszcze raz przepraszam za moje grzechy i proszę o pomoc. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Bogiem.